Wypuściliśmy nowy merch z Gengarkiem.
I z tej okazji właśnie jesteśmy w schronisku, gdzie będziemy dzisiaj pomagać.
I pięćdziesiąt procent dochodu ze sprzedaży właśnie z tego dropu trafia na zakupienie karm dla schroniska w Krakowie.
Dlatego zapraszamy na nasz sklep Genzie Store od jedenastego listopada do dziewiątego grudnia.
A teraz lecimy do schroniska. Czuję się profesjonalnie.
Idziesz ze mną na koty?
Wodoodporne y, spodnie, kalosze, wodoodporna kurtka. Możemy myć wszystko. Fausti ogólnie jest, słuchajcie, uczulona, więc y, będzie pomagała troszkę w inny sposób, żeby przeżyć po prostu ten dzień.
Ja będę miała dzisiaj inne zajęcia, ale też bardzo fajne.
A lecimy sprzątać.
My czekamy właśnie teraz na panią, żeby nam przydzieliła jakieś ym, czynności. Bardzo lubię, jak mnie ktoś drapie. Bardzo to przyjemne jest wtedy. Ale słodziaki fajne. Poduszkę nastawia jak gengar, żeby podrapać. No to taki cieszony.
Chętnie wystawia brzuszek do drapania, zgadza się.
Tak, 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 nektarynka.
Tutaj pozabierałyśmy już y, posłanka, teraz poleci reszta z resztą klatek, a my z Nati idziemy na koty. Tak.
Koty, koty, koty.
Koty. Witam Państwa.
Proszę się mi nie bać, ja tu nie chcę wam zrobić krzywdy.
Nie uciekajcie, proszę. Idziemy zmywać michy. Ale ja już jednego kota sobie wypatrzyłam. Ja sama sobie drogi wyznaczam, koty tak samo same sobie drogi wyznaczają. Chyba dlatego się tak lubimy z kotami.
Odkręciłem tutaj ten szlauch i mi wybuchło w mordę i mam w uchu wodę. Może to będzie działać. Odsuń się lepiej.
Pomoże ci strażak sam.
Oj, odsuń się, odsuń się lepiej. Trochę to mi przypomina, wiesz co? Jak e, sikasz na stojąco do kibla, jest jakiś zaschnięty kawałek kupy na kiblu i celujesz sikami, żeby go zmyć. Powiem tak, szacunek dla osób, które pracują w takich miejscach, bo to się wydaje rzeczywiście, że to jest, a tam nakarmić pieska, pogłaskać, wyprowadzić, ale jest to ciężka praca, bo nawet sprzątnięcie takiej, takiej klaty, no trzeba mieć psychę.
To jest robota Patryka, żeby właśnie te kupy i ogólnie umyć cały, cały wybieg, a moją pracą jest go osuszyć, żeby ściągnąć powiedzmy jakiś tam nadmiar tej wody.
Całą skietę gengarową mam mokrą.
W sobie, ej, to jest super, że Patryk nie ma węchu w takich sytuacjach właśnie.
Z moją alergią niestety nie mogę pomóc reszcie w sprzątaniu schroniska, ale mogę też pomóc w inny sposób. Uznałam, że przeznaczę tysiąc złotych z własnej kieszeni właśnie na zakupki. Uznałam, że to będzie taki ode mnie mały prezent, bo jak wiecie, ja lubię dawać prezenty.
No możemy je karmić, tylko później no, te zwierzęta jakby no, też się odbija to na ich zdrowiu. Więc tutaj lepiej zawsze mniejsza ilość, bo ludzie czasem się wstydzą, że jak nie przyniosą góry, no to jest jakby nic nie przynieśli, więc idą do sklepu i kupują jak najwięcej. Natomiast nawet jak ktoś przyniesie pięć saszetek, ale dobrej jakościowo karmy, to jest ogromna pomoc. Jeżeli na przykład ktoś ma w domu niepotrzebne koce, ręczniki, prześcieradła, byle były czyste. Przyjmujemy chętnie.
Dobra, to lecimy w takim razie na zakupy. Tak jak słyszeliście, więc jeżeli chcecie właśnie pomóc jakiemuś schroniskowi, to tutaj właśnie macie adres i na stronie prawie każdego schroniska znajdziecie właśnie taką zakładkę z rzeczami, które akurat są potrzebne do danej placówki, do danego miejsca.
Ja to za kotów. Ja lubię koty. Serio, te koty nie są w niczym gorsze od kotów, wiecie, rasowych. W niczym. Patrzcie, jakie są kochane. One to takie pieszczochy są, co?
Też są różne są. Niektóre są pieszczochy, niektóre są takie, takie niekoniecznie.
Ten to strasznie.
Jaki ten jest piękny.
Bo to są chyba w ogóle rodzeństwo jest. Ten jest pieszczoch, a ten jest yy, warrior. <laughs> No jeszcze tutaj nie sraj, dopiero wycieram tego boksa, no. I już siadł. Temu to się nie podoba za bardzo.
Słuchajcie, lecimy teraz do sklepu zoologicznego i najważniejsze właśnie w kupowaniu takich rzeczy do schronisk i nie tylko jest to, że nie liczy się ilość, a jakość, co jest serio mega, mega ważne. Tylko lecimy po karmy, które będą najlepsze dla tych kotków, bo akurat a dla kotów tutaj najbardziej są potrzebne. Także wy też miejcie to kiedyś na uwadze, by nie kupować jakichś takich, które są dostępne w sieciówkach czy coś. Po prostu idźcie do dobrego zoologa i niech wam doradzi, jaką właśnie karmę wybrać. Kupię też smycze, ponieważ z tego, co widziałam na stronie internetowej, to właśnie są potrzebne też smycze. Trochę tutaj porobię zakupków. Wow, ale prestiżowe.
Animonda albo z Doliny Noteci.
Okej. I to w takim razie chyba wszystkie dla kotów, jakie pani ma. Ale będzie jedzenia.
I to nie byle jakiego, powiem panu.
Nektarynka to jest najsłodsza oficjalnie w Polsce, tak.
Ej, jak śmiesznie tam też czeka. Łe, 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 łe. Jak taki dziad. Łe.
Ojej, nie mogę. Ja. Wszystkich traktuję jak dobrych znajomych. Bardzo domaga się uwagi. No, to zupełnie tak jak ja.
Nektarynkę widziałeś?
Tak, no byłem przy tym przy was.
A, zakochałem się.
Robię strika, już trzecia klateczka zrobiona jest. A jak tam chłopakom idzie?
Dobra, no to się zaczyna teraz sprzątanie tutaj. I mówię przez nos, bo lepiej przez nos.
Ucieka.
Z powrotem.
Pora karmienia dzieci. Tutaj cała wielka micha suchej karmy. O tak, panie księciu, teraz suchej na mokro. A tam dama taka siedzi, taka paniusia. Czeka, aż inni zjedzą, bo ona nie będzie się pchała. Mm. Najlepiej to nakarmcie mnie z ręki. Słodzina. Którego bierzemy?
Wszystkie.
Wszystkie.
Byłem taki zadowolony ze swojego outfitu, a non stop mnie wkurza to.
Mam całą dupę na wierzchu.
Nie widać mi dupy?
Boże, no co to za...
Ale pachnie kupą.
Boże, jakie maleńkie! <laughs> Nie wytrzymam.
Cześć, dzień dobry!
Jakie słodkie piesie mysie. Teraz żeby nie prysnęło mi w mordę. Chyba trzeba zakręcić. Dobrze widzowie, że nie można tego wrzucać na YouTube'a, bo, bo by było grubo. Ty, serio mam te spodnie w kolanach. Tutaj, tutaj! Zamknijcie tam! Tupi, tupi! Tupi, za, za. Tupi, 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 tupi.
Zrobiłam tyle zakupów, kupiłam cały asortyment, jeżeli chodzi o małe puszeczki dla kociąt, prawie wszystkie dla dużych. Wydałam pięć stówek i resztę chcę przeznaczyć właśnie na kupienie kocy, prześcieradeł, czyli tego, co tam jest najbardziej też potrzebne. I ważne, żeby były czyste. Można też z domu jakieś przynosić, ale jeżeli są już wyprane. I ja z naszego domu Genzie, z racji tego, że będziemy się niedługo wyprowadzać, a te ręczniki też troszeczkę przeżyły, ja je wypiorę i też dowiozę kiedy indziej do schroniska. Natomiast dzisiaj kupię to, o co faktycznie byłam poproszona. Tyle mam tego.
Hania wypatrzyła nam kota. Jaki piękny, trochę jak ten twój, taki siedzi i nic nie robi.
I obrażony taki, no.
I obrażony. To musisz mnie zaprowadzić tam i mi pokazać.
Że ona lubi. Dobra, to chodź.
Ale tą kupę najpierw umyję chyba, co?
Dobra, to umyj kupę.
Powiem wam, że to jest jedyne miejsce, w którym mogę sprzątać bez problemu.
O Jezu, Jezu, no chodź! O Boże!
Tak. O. Ale mamy fanów, co? Patrz tu, tak!
Siema, Sunia. To jest straszny słodziak. Ja bym tylko siknął gdzieś na wybieg. <laughs> Straszno normalnie na wybiegu, ale później to musisz zmyć po sobie.
<laughs> Cześć, kociaki.
Księżniczka. Piękna, puszysta.
Cześć, Bartek jestem.
Cudna, co? O tak, o Jezu.
No fajny kotek, no. O! No, trzeba teraz się umyć, bo my śmierdzimy psami pewnie do tego.
Musisz teraz umyć, bo... bo... I klepsem ale troszeczkę też, jak dla takiej księżniczki.
Fajny kotek.
Bartek.
Co chcesz?
Kota. Mamy tyle tego, że mam nadzieję, że będą zadowoleni i że przynajmniej właśnie w taki sposób mogą pomóc. To są jedne. Cieszę się, bardzo lubię dawać prezenty, możecie też to widzieć na moim kanale, także zapraszam na mój kanał przy okazji, bo tam dawałam prezenty przez dwadzieścia cztery godziny i właśnie to jest super, ja wolę dawać niż dostawać. Ostatnia torba, czyli koce, prześcieradła i wszystko udało mi się kupić tak, jak chciałam. Więc mega się cieszę. Ile tutaj piesków jest, które czekają na swój dom, ale właśnie pamiętajcie, że adopcja to też nie jest, wiecie, łatwa sprawa i żeby właśnie takiego pieska zaadoptować, to trzeba mieć trochę wiedzy na temat tego, jak go wychować, żeby wszystko po prostu poszło dobrze. A jeżeli tak jak ja z jakiegoś powodu nie możecie mieć pieska takiego prawdziwego na żywo, to możecie też zaadoptować pieska online i wtedy wpłacacie pieniążki na schronisko i po prostu te pieniążki są dysponowane na środki dla niego.
Obiecałem jej dzisiaj.
Ale tu krzyczał!
Cześć, Alaska. Idziemy na spacerek? Boże, cudowna jest.
Na wszelki wypadek.
Tak bardzo chciałem ją wziąć. Ojeju, ale ciągnę. Nektarynka.
Monika, dziewczyna ratownika to jest.
A to jest Alaska, wielka laska.
Ta, nie, niezła laska to jest.
Ale kochane są.
Sadzenie kloca!
Pani powiedziała, że niekoniecznie możemy wyprowadzić psy, które siedzą same w grupie, dlatego jestem sam, ale jestem z nią. O!
A.
To co, idziemy?
Tak.
Tak, jaki fajny, szczęśliwy. O, siku od razu. O, cały, cały bak od razu.
Zaliczone drzewo. Szal.
Gość nie ma nogi, a biega szybciej niż ja.
O Jezu! Dobra, ja ci pozwolę na więcej, cicho. Możesz sobie chodzić po kałużach, ale to nie, jak coś, to nie ja cię wyprowadzam. Ciężko zawsze na sercu w takim schronisku, nie? Szczególnie jak widzisz, że jakiś pies już siedział na przykład stary rok.
Tak, a patrzcie, co Monia zrobiła! Tak jest!
<laughs> Ja obserwuję i komentuję i patrzę, jak te pieski są słodkie. Boże, jak ci, jak ci podziękowała. Ja się prawie popłakałam. Idziemy stąd, proszę.
Ta baba mnie dominuje ewidentnie, ale w ogóle mi to... Tam, dobra. W ogóle mi to nie przeszkadza, niech się Monia wywącha. Monia, ej, mam coś dla ciebie. Monika! Monika, Monika, ej, Monika. No, tak za całe życie zausrany, cholera jasna. Alaska już opierdzieliła pół kilo trawy. Możemy iść dalej. O, co tu znalezione zostało chyba? O cholera! O tak, ale tu jest skarb jakiś zakopany, aż ja jestem ciekaw, co tam jest. Monia, ty mi imponujesz dzisiaj. <laughs> To jest najlepsze, jak ona takiego bucha bierze potężnego.
Nie. O, dostałam!
Tam nic nie ma, byczku. Co ty tam masz? Ja bym tu chętnie z łopatą przyszedł i pomógł.
Słuchajcie, wpadajcie do schronisk, wyprowadzać psy jako wolontariusze. Super zabawa.
Ta.
Psy się po prostu tak cieszą tym, że mają, wiecie, kogoś, żeby się z nim wyhasać.
A spacerek taki wśród natury jest też bardzo fajny i dla zdrowia, i dla ciała, i dla głowy, bo relaksik. Na randeczkę można przyjść z, z ten...
Świeżego.
Cześć.
O, czekaj, mam kupy trochę na ręce.
Eee, what?
Żartuję, już wytarłam.